Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta. Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Dwudziestojednoletni koszykarz, który już od kilku dni przygotowuje się w Kosynierce do nadchodzącego sezonu, przyznaje, że nie wahał się ani przez moment, gdy pojawiła się propozycja powrotu do Śląska.
To jest naprawdę dla mnie zaszczyt, że jestem w tak utytułowanym klubie, że mogę powrócić. Właśnie jeżeli miałbym gdziekolwiek powrócić w przyszłości, czy, no, czy teraz właśnie, to, to tylko i wyłącznie do Śląska Wrocław, bo, bo to jest jedyny klub w Polsce, na, na którym mi tak naprawdę mocno zależy.
Młody gracz liczy na to, że w Śląsku otrzyma więcej szans na grę niż miało to miejsce we Włoszech. Dodaje, że nie boi się konkurencji i walki o miejsce w podstawowym składzie.
Ja szanuję kolegów, respektuję naprawdę wszystkich, bo to są naprawdę bardzo dobrzy zawodnicy, ale swoją pracą chcę pokazać, że, że, że warto na mnie stawiać i, i chcę kontynuować swoją jakby ścieżkę, swoją karierę w ten sposób.
Działacze W K S-u wciąż szukają wzmocnień drużyny. Kolejnego nowego gracza Śląska powinniśmy poznać w ciągu dwóch najbliższych tygodni.
My szukamy jeszcze zawodnika na pozycję niskiego skrzydłowego, który mógłby grać również jako silny skrzydłowy, czyli zawodnika na pozycję trzy albo cztery, albo cztery i trzy. Chcemy takiego zawodnika pozyskać jak najszybciej, szukamy już od wielu tygodni, ale nie chcemy się pomylić. Mamy, chcemy, żeby to był zawodnik sprawdzony, doświadczony, z dużym potencjałem zarówno w ataku, jak i w obronie. Słowem, ma to być jeden z liderów zespołu.
Działacze przeglądają oferty od menedżerów, a koszykarze ciężko trenują pod okiem Milivoje Lazicia. Zajęcia nierzadko trwają nawet trzy godziny.
Od tego są przygotowania, żeby, jak sama nazwa wskazuje, żeby dobrze się przygotować do sezonu. Czy treningi są długie, czy, czy krótkie, no one muszą być takie, muszą być ciężkie, żeby, żeby mieć siłę na cały sezon. I, i, i tutaj no, raczej nikt nie narzeka na to. No jest jak jest, staramy się pracować jak najlepiej, każdy daje się sto procent, także żeby pokazać się nowemu trenerowi, żeby, żeby się dobrze przygotować do sezonu.
Kapitan Śląska cieszy się z kolejnych wzmocnień drużyny. Kogo typuje na boiskowego lidera wrocławian?
Zawsze lubiłem i podobała mi się, imponowała mi gra rozgrywających, bo oni muszą ogarnąć, że tak powiem, resztę zespołu, więc tutaj bardzo pasuje mi współpraca i podoba mi się gra Roberta Skibniewskiego. Fajnie, że jest z nami, bo naprawdę to może być mózg całej tej ekipy.
Serię spotkań kontrolnych koszykarze Śląska rozpoczną w najbliższą sobotę wyjazdowym meczem z drugoligową Wisłą Kraków.
Następnie zagramy kilka sparingów już na obozie w Brzegu Dolnym, do, na który udajemy się drugiego września i zostaniemy tam do dwunastego września. Zagramy tam trzy mecze sparingowe, które będą meczami zamkniętymi dla publiczności. Będą to przeciwnicy i ekstraklasowi, i pierwszoligowi. A turniej otwarty dla publiczności pierwszy, oprócz oczywiście meczu w Krakowie, to będzie dwudziestego, dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego września. Jedziemy na turniej Brunatnych Diamentów w Zgorzelcu. Tam będziemy grali z międzynarodową obsadą, bo i z, z drużynami z Niemiec i, i na przykład z Czech.
Pierwszy mecz w Ekstraklasie z Anwilem Włocławek koszykarze Śląska rozegrają dwunastego października we wrocławskiej hali Orbita.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l. Rzeka to także miejsce rekreacji. Wyścigi na łodziach smoczych. Nadchodzi Tumski Cup dwa tysiące trzynaście. Wyspa Bielarska, czternastego września, start godzina dziesiąta.